Witajcie na moim magicznym kanale. Zaczął się już wrzesień i wielu z Was wraca do szkoły. Osoby, które studiują, może myślą już o październiku i nowym roku akademickim. W tym czasie wraca do nas temat braku akceptacji ze strony nauczycieli i kolegów oraz obawa przed ujawnieniem swojej wiary, chociażby przed przyjaciółmi. Pewnie też niejednokrotnie przeszło Wam przez myśl, jak pogodzić codzienną praktykę magiczną czy religijną lub bycie czarownicą ze zwykłym chodzeniem do szkoły czy studiowaniem. I w końcu przypuszczam, że myślicie o tym, jak się zachować, kiedy ktoś rzuci w Waszą stronę uwagę dotyczącą Waszej ścieżki, czy zapyta Was o wiarę. Ten film jest pierwszym zbiorem porad dla wszystkich pogan uczących się w szkołach lub studiujących. Bycie innowiercą, czarownicą w szkole czy uczelni niewątpliwie jest wyzwaniem, ponieważ w Polsce jest to cały czas coś innego i mało znanego, przez co łatwo to wytykać palcami. Pół biedy w tych większych miastach, jednak w tych mniejszych lub w szkołach na wsiach można się spotkać z ogromnym brakiem akceptacji wiary innej niż chrześcijaństwo. W sytuacjach, kiedy inni uczniowie nie rozumieją Twojej wiary lub się z Ciebie śmieją, możesz nie znaleźć pomocy nawet u nauczycieli. Dlatego uważam, że każdy powinien sam móc sobie z tym poradzić i przygotować się na różne sytuacje, które mogą nas spotkać. W związku z tym, że innowiercy są często w mniejszościach religijnych, są z automatu narażeni na większy hejt i niezrozumienie, a nawet przymuszanie do rzeczy, których nie chcą robić, czyli na przykład typowe chodzenie na religię. Dlatego też, będąc poganinem, musisz być wyjątkowo asertywny i jasno stawiać granice, przy czym musisz pamiętać o kulturze osobistej. Szukaj oparcia w rodzinie, rozmawiaj z nimi o swoim wyznaniu. Przed rozpoczęciem zajęć możesz też porozmawiać na ten temat z nauczycielami, którzy później, organizując zajęcia czy wycieczki, będą mieli na uwadze Twoje wyznanie lub jego brak, jeżeli jesteś ateistą. Jeżeli Twoi rodzice nie są tak otwarci i nie akceptują Twojego wyznania, a nauczyciele mimo rozmów będą zmuszać Cię do uczęszczania na przykład na lekcje religii, to w ostateczności możesz brać w nich udział, ale zachowując swoje zasady Na przykład nie modląc się wraz z innymi uczniami. Niestety, i mówię to w oparciu o własne doświadczenie, najlepiej jest po prostu nie poruszać tematu swojego wyznania czy praktyk z kolegami ze szkoły. Istnieje zbyt duże prawdopodobieństwo, że zaczną się dyskusje dotyczące słuszności Twojej religii, co absolutnie nie ma sensu, ponieważ wiara jest sprawą prywatną i każdy z nas może wierzyć lub nie wierzyć w co tylko chce. Jeżeli szkolni znajomi pytają się Ciebie o satanizm lub nauczyciele porównują Twoją wiarę do satanizmu i wiesz, że oni uznają to, w co wierzysz, za jednoznacznie złe, to również dyskusje nie mają sensu. Nie zmienisz punktu widzenia osób, którym od dziecka wpajano strach przed innymi wyznaniami i brak zrozumienia do inności. Kluczem do sukcesu w takich sytuacjach jest twardy tyłek, pozostawienie przy swoich przekonaniach i zjednoczenie sobie ludzi o podobnych poglądach, bo uwierzcie mi, na pewno się tacy znajdą. Dużo też zależy od nastrojów, jakie będą panowały w Twojej szkole czy uczelni. To da się wyczuć. Jeżeli nauczyciele i uczniowie są spoko, to może nawet uda Ci się zorganizować wykład lub przygotować prezentację na temat Twojego wyznania. Jeżeli zaś czujesz i widzisz totalną zaściankowość i brak otwartych umysłów, to nie ma co szargać sobie nerwów i najlepiej unikać tematu wyznania. Jeżeli znajdujesz się w sytuacji, w której szkoła wie o Twojej wierze i spotykasz się z brakiem akceptacji oraz wyśmiewaniem, to najlepszym wyjściem będzie dla Ciebie po prostu zaciśnięcie zębów i zdystansowanie się od tego towarzystwa. Szkoła trwa kilka lat, a potem ludzie się rozchodzą i nikt o sobie nie pamięta. Nie dawaj więc ponieść się emocjom. Nie groź rzucaniem klątw, ani nie wdawaj się w dyskusję. Jeżeli środowisko, w którym się znajdujesz, nie chce dowiedzieć się więcej o tobie i nie zamierza cię zrozumieć, to po prostu trzymaj się od nich z daleka. Na szczęście istnieje coś takiego jak internet. W sieci znajdziesz dużo osób o podobnych zainteresowaniach. W tym momencie muszę zaprosić Was na moją grupę na Facebooku, link w opisie, gdzie z pewnością poznacie wiele ciekawych osób. Sprawą dyskusyjną jest obnoszenie się z symbolami swojej wiary w dodatkach, ubraniach i biżuterii. Ja na przykład, ucząc się w szkole, nosiłam zwykły pentakl i różne runy. I nie ukrywam, że wiele razy zwracano mi na niego uwagę.
Jeżeli zdecydujesz się na obnoszenie ze swoim wyznaniem, musisz pamiętać, że robisz to na własną odpowiedzialność i myśleć o konsekwencjach. A mogą być one różne. Od uwag innych uczniów i nauczycieli, poprzez nawet wezwanie rodziców na dywanik. Jeżeli koniecznie chcesz nosić jakiś symbol swojej religii, to staraj się to robić dyskretnie. Możesz nosić go pod koszulką lub w kieszeni. Często pytacie się mnie, jak powiedzieć innym o swojej wierze. Cóż, jest to temat tak obszerny, że zostawiam go na inny czas. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to serdecznie Was do tego zapraszam. Wtedy na pewno będziecie na bieżąco. I to by było na tyle, jeżeli rozchodzi się o porady dla pogan związane ze szkołą i relacjami z innymi ludźmi. Za parę dni na moim kanale pojawi się drugi film, od razu Wam go tutaj podlinkuję i zostawię w opisie. Myślałam, że umieszczę wszystko w jednym filmie, jednak ten temat jest po prostu zbyt poważny i zasługiwał na osobny materiał. Napiszcie w komentarzu, z jakimi sytuacjami spotkaliście się w swoich szkołach czy uczelniach, a nawet jeżeli ten temat jest dawno za Wami. Wiem, że skala problemu jest dosyć spora. Zapraszam Was też na mój Instagram paranormaliayt. Do zobaczenia w kolejnym magicznym filmie.